Siemano, z tej strony Xyrion, witajcie w kolejnym odcinku gameplaya z gry Warstone Tower Defense. No i co, lecimy kolejną misję. Wąwóz duchów tym razem. Według starożytnych legend nasz świat przecinają ścieżki ze światem duchów. Właśnie w tym kanionie. To do boju. Okej, czyli będziemy musieli prawdopodobnie budować kamienie. Nawiązałem telepatyczny kontakt z jedną z kapłanek. Trolle trzymają je w więzieniu i planują ugotować je w kotle. A, czyli lecimy do kapłanek, czyli możliwe, że dostaniemy może jakieś ulepszenia dla nich. Super. Co tu się... O, tu się kapłanka przywołuje. Dobra. Mogę tak? Ojoj. Poczekajcie, aż się przywołam. Co to za jakieś takie... Tutaj mogę kogoś przywołać, jakieś ukryte kamienie i to są chyba... Nie do końca wiem co. Dajmy łuczniczkę. Na razie musimy sobie w ten sposób poradzić. Dobra. Zablokuję? Nie zablokuję ich. Okej. Zrobimy im ładną ścieżkę. Ścieżka zdrowia to się tak nazywa, nie? Jeżeli ktoś z Was miał kontakt z judo, czasami jako karę stosuje się ścieżkę zdrowia, czyli a to jest jak ktoś zrobi jakieś takie właśnie przewinienie, które nie, no jest... No zrobi coś nie fair wobec kolegi, zachowa się coś w tym stylu, trener to zobaczy. Więc to jest takie właśnie kara, gdzie ustawiają się w dwóch rzędach pozostali koledzy z treningu. Każdy bierze pasek od judoki do ręki. No i zadaniem winowajcy jest przebiec pomiędzy tymi kolegami, a oni no, piorą go paskami po tyłku albo po plecach. Krzywda się nikomu nie dzieje, no bo to są paski, koledzy też krzywdy drugiemu zrobić nie chcą, ale on ma nauczkę i najczęściej już kolejny raz przewinienia swojego nie powtarza. Taka ciekawostka. Dobrze, jedziemy sobie tutaj.
Dobra, na razie nam to nieźle idzie. No, zróbmy sobie Wiedźmina. A co? To zwój klątwy. Użyj go, by zwiększyć obrażenia zadane przeciwnikom. Uuu. A na razie nie musimy. No ale to tam, jak będzie jakaś, na pewno będzie jakaś trudniejsza fala potworów, to wtedy będziemy używali. Na razie to gdzie tam. Dobra. No radzimy sobie z nimi elegancko. Ach, pięknie. A, to są sowy kamienie. Okej, czy one nam dają manę, jak tam ktoś zginie. Jakiś potworek. Przydadzą się. Dobra rzecz te ranki. To jest, widzicie, no. Czasami jak się zagra z kimś w kooperacji, to człowiek się dzięki temu uczy jakichś takich nowych rzeczy. No, to nam zasugerowało, że lepiej wziąć te rangi, jednak pójść w tą stronę. Dobra rzecz. Tutaj wydaje mi się, że można byłoby je pokierować koło tego kamienia. Bo tak, moglibyśmy to zrobić. Jakby to iść? Tak, idą, tak, tak, tak. Można by było tak, w dół i znowu w górę, ale to byśmy strasznie dużo kamieni potrzebowali. Nie wiem, czy to tak da radę. W ogóle tu nam się przywołuje ta kapłanka. Ona jest taka lepsza. Błogosławieństwo ma magiczny atak i spowolnienie. Magiczny atak, no to wiadomo. Błogosławieństwo skraca czas między atakami sojusznika o 15%. Uuu, nice. Dobra, tutaj mamy poulepszanych. No, tutaj zrobię następnego tego. No to faktycznie tutaj lepiej byłoby tak, żeby niech sobie idą w dół, później, ale to gdzie w górę, to by... Może będzie możliwe, żeby takie prześcignąć w tom i z powrotem. Albo moglibyśmy zrobić tak, żeby tu i dopiero w bok. I może tak zrobimy. Wtedy dam ten kamień, o tak. Drugi tak. Dusza nekromanty przyniosła się do świata duchów i nadal stosuje podłe sztuczki. Uciekaj stamtąd z pomocą magii. Co? Co to znaczy?
No niestety nie mamy magii, żeby się gdzieś tam przenosić czy coś. No zobaczymy, co to znaczy. U, nekromanta. Aha, chyba ta dusza ucieka stamtąd za pomocą magii, czy tam... Czy on ucieka do świata duchów za pomocą magii? Coś w ten deseń chyba, nie wiem. Ale i tak nie dał rady przejść. To jest najważniejsze. Ciągle jak chcę przyspieszyć tę grę, to sobie wyciszam głos. <laughs> A, też tak macie? Nie mają szans tutaj z nami. No, przykro mi, jesteśmy za mocni. Ten kamień możemy używać do ulepszania ich. Teleportacja zakończyła się sukcesem. Możesz teraz ulepszyć nowicjuszki do kapłanek. Wypróbuj. Ooo, nice. 85. Są droższe od wojowniczek. Chociaż jak nasze wojowniczki kosztują, łuczniczki kosztują 25, później musimy zapłacić 32. To daje nam to 57 zł i jeszcze 80, to jest ponad 100. Ponad 100. No. Nawet ponad 120. A nowicjuszki i później kapłanki kosztują 85, to też jest około 120. No. Chociaż chyba kapłanka w tym przypadku wychodzi taniej.
No to jest dokładnie 125. A nasze łuczniczki 25, 32, czyli 57 i później 80, no to 137, jeżeli dobrze policzyłem. Jak nie, to mnie poprawcie w komentarzu. No, zróbmy to. Niech ta będzie kapłanką. O, od razu inną fryzurę ma nawet. Ma bardzo ciekawy ubiór ta pani. <laughs> Mówię wam, że są słabi. A ona, czekajcie, kapłanka. A ta kapłanka jest lepsza, bo ona ma to błogosławieństwo, widzicie. Ciekawostka. No na razie to oni, kurczę, daleko to nie zajdą. Nie zachodzą. No ciekawe, bo z tego co widzę, to tylko jedną rangę tutaj każdy dostaje z nich. Myślałem, że może więcej będą mogli dostać rang. Tak jak właśnie ten nasz koleżka z kooperacji z poprzedniego odcinka. Ciekawostka. I ciekawe, że jak oni znikają, to kapłanki w nich nie strzelają, a przecież one widzą duchy. To jak to jest?
No nie mają szans. Żadnych szans. Nie ten guzik kliknąłem. Miałem ich najpierw zatrzymać, a później zbić kulą ognia. No, nie macie szans, ziomeczki. Ale sobie na wszelki wypadek zbuduję <laughs> kapłankę na dole. I wojowniczkę też. A, patrzcie, to w tych strzelają właśnie, jak są duchami, czyli niewidzialność i duch to nie to samo. Proszę państwa. Nie to samo. No, kasiorki przyszło, chociaż... O proszę.
Dołączanie do ciebie jest jedynym, co możemy zrobić, aby odpłacić się za uratowanie nas.
Pięknie, wspaniale, nie ma sprawy. Zwycięstwo, chłopy świętują. Czemu tylko chłopy tam stoją z piwami? Panie też powinny. Równouprawnienie, co nie? Chłe, chłe. Dobra. No właśnie, sztuka wojenna, rangę sierżanta. Aha, czyli domyślam się, że... O, widzicie. Czy to jest jedna belka, dwie belki, trzy belki, proszę państwa. Okej. Dostaliśmy jeden punkt. Rycerz... O, to będzie... O, proszę. Pozwala Wiedźminowi na uzyskanie specjalnej zdolności podczas bitwy. Chcemy... Czyli to trzeba najpierw, a nie mogę, bo... <laughs> No nic, czekamy na następny... O, mamy żelazo i złoto. Złoto to mamy strasznie dużo. Tego się nie da zmienić, ale może w końcu się uda. Nowe zadanie. Spotkanie z Bogiem.
Dzięki za pomoc. Dołączymy do ciebie, jeśli zapewnisz nam miejsce do modlitwy w mieście.
No to oczywiście.
Świątynia, jedziemy. O kurczę, 200 złota. Dobra. Karawana może nam zapewnić wymianę surowców, wtedy będziemy mogli dokupić żelazo. Więc zaryzykujmy, zróbmy tej... O, na razie drewno możemy brać, czyli kolejny budynek. No, ryzyk fizyk. A, <laughs> nie ma żelaza, nie. Ach. Wymieńmy tego trochę. Mamy więcej mitrilu. A, szkoda, kurczę. O, możemy zrobić magiczne runy. To w drzewku coś nam dało. Odbierzemy nagrodę przy okazji. Nowe zadanie, jejku. Znowu dużo zadań. <laughs>
Odkryłyśmy rytuał, który pozwoliłby nam na zwiększenie mocy magicznych run. Będziemy do tego potrzebować mitrilu.
Ojej, jeszcze więcej mitrilu. Dobra, okej, panie dziadku, pogadajmy z tobą. Trzeba nadrobić, wiadomo. Czy mógłbyś wyjaśnić mi, dlaczego nie mogę przyzwać wilka podczas walki? Wilk, tak jak orzeł, może być przywoływany tylko w potyczkach. Jego siłą jest to, że w pełni ulepszony porusza się 2,5 razy szybciej niż chłop. To bardzo wydajne. No, ma to sens. Potrzebuję ulepszeń, ale nie mogę ich znaleźć w warsztacie. Dlaczego? Są ulepszenia zarezerwowane dla obrońców i dla atakujących. Te drugie są domyślnie ukryte. Kliknij na ikonkę atakujących w dolnym menu warsztatu, a pojawią się one. Ciekawe. Dlaczego wrogowie nie atakują wojowników na okrągłych kamieniach? To nie są tylko kamienie. Czy słyszałeś kiedyś o Górze Pokoju? To góra, gdzie żyła niegdyś bogini pokoju i zaniechania przemocy, Airuna. Stworzyła tę górę, aby umieścić na ziemi miejsce, w którym ludzie mogą zapomnieć o przemocy. Kiedy znajdziesz się w górach, nie możesz skrzywdzić nikogo. Niezniszczalne miecze pękają, jak tylko dotkną czyjegoś ciała. Ostre noże stają się tępe, gdy kłują. Mów dalej. Cóż, ludzie się pokapowali o co biega i rozebrali górę na kawałki, a potem stojąc na tych kawałkach atakowali innych ludzi, <laughs> zapewniając sobie nietykalność. Pomysłowe, nie uważasz? No tak, pomysłowe. Czy możliwe jest przyzwanie zarówno rycerzy, jak i wiedźminów? Nie sądzę. Dawno temu doszło do scysji między gildią inkwizytorów a zakonem templariuszy. Być może najemnicy mogą tu pomóc, ale zrobią to tylko za mitril. Okej. Jeśli kamienie nie działają, to jak się tu dostałeś? Czy myślisz, że zostałem wodzem tylko za okazałą brodę? Potrafię robić dużo różnych rzeczy. <laughs> O, patrzcie, zaczyna nam wreszcie zmniejszać się dymki do rozmowy. Nadrobiliśmy trochę. O, jeszcze tutaj panie coś od nas chcą. Mamy kapłanki. <laughs> O, proszę, jak go przypakowała. No, dobra. Nice. Okej, no to słuchajcie, skończył nam się czas. Dzięki za oglądanie kolejnego odcinka i do zobaczyska w kolejnym. Trzymajcie się.